Na konferencji po posiedzeniu Rady Ministrów minister edukacji Barbara Nowacka odniosła się do niskiej frekwencji na zajęciach z edukacji zdrowotnej. Szefowa resortu przyznała, że decyzja o nieobowiązkowości przedmiotu wpłynęła na liczbę uczestników, ale jak podkreśliła, była konieczna, by uniknąć protestów.
Proszę wyobrazić, co by się działo w szkołach, kiedy by na ten pierwszy rok była decyzja o obowiązkowości. Tam mielibyśmy zlot całej szurii, która tak jak w przypadku szczepień przeciw wirusowi HPV, próbowała zakłócać porządek i spokój w szkołach. Dajmy czas rodzicom, dajmy czas społeczeństwu. Mam nadzieję, że też nauczyciele i dyrektorzy szkół zobaczą, jak dużą potrzebę ma młodzież dokładnie takiego przedmiotu.
Minister winą za polityczne emocje wokół przedmiotu obarczyła episkopat i polityków prawicy, którzy jej zdaniem zniechęcali rodziców i uczniów do uczestnictwa w zajęciach.
Burza polityczna rozpętana przez episkopat i polityków prawicy spowodowała, że przedmiot został w tym roku wprowadzony jako nieobowiązkowy. I oczywistą konsekwencją nieobowiązkowości jest to, że spora część uczniów i rodziców decyduje się niestety na nieskorzystanie z tego przedmiotu. Dezinformacja była ewidentnie siana z ambon, ponieważ w przedmiocie tym, który mówi o zdrowiu, o diecie, o ruchu, o higienie osobistej, o profilaktyce, nie ma żadnych treści, które byłyby dla kogokolwiek niewłaściwe. Przyznają to zarówno ci księża, którzy się zapoznali z podstawą, jak i prawicowi publicyści. Bardzo trzeba dużo mieć złej woli, żeby w sformułowaniu dotyczącym przeciwdziałania seksualizacji, bo dokładnie o tym jest ten przedmiot, znaleźć coś innego.
Nowacka zapowiedziała, że do końca tygodnia MEN przedstawi dane dotyczące liczby uczniów wypisanych z edukacji zdrowotnej.
Kiedy będziemy mieli kompletne dane ze wszystkich szkół, czyli wtedy, kiedy dyrektorzy je wpiszą, oczywiście je Państwu dostarczymy. Zakładam, że będzie to pod koniec tego tygodnia albo na początku przyszłego, ale będziecie Państwo informowani przez Ministerstwo Edukacji Narodowej bezpośrednio. My oczywiście mieliśmy świadomość, co znaczy nieobowiązkowość przedmiotu. I tak jak Państwo doskonale wiecie, to jest bardzo dobrze przygotowany i bardzo potrzebny przedmiot. Przedmiot, który ma dać dzieciakom i młodym osobom odporność, który przygotowuje do takiego dorosłego życia w szczególnych, istotnych obszarach. Tyle lekarze mówią o medycynie prewencyjnej, my ją dajemy w szkołach.
Minister odniosła się także do kwestii prac domowych. Zapewniła, że nie ma mowy o powrocie do stanu sprzed reformy. Uczniowie nie będą już spędzać godzin nad zadaniami z nieprzerobionego materiału.
Nie będzie tak, jak było. To znaczy nie ma powrotu do tego, co było przed rokiem 2023, kiedy dzieciaki godzinami odrabiały prace domowe z materiałów, które nie były przerobione wcześniej na lekcjach i goniły to, co nie udało się nauczycielom zrobić na lekcjach, ponieważ po deformie pani Zalewskiej w klasach szkoły podstawowej była cała szkoła podstawowa i gimnazjum. I doskonale wiemy, że tak patologiczna sytuacja jest nieakceptowalna zarówno przez rodziców, jak i przez nauczycieli, bo też mają świadomość, że nie na tym polega misja ich pracy, ich zadanie. Ich zadaniem jest, jak wiadomo, uczyć młodzież, a nie patrzeć, czy rodzic ma pieniądze na korepetycje albo czas na nauczenie.
Resort edukacji zapowiada, że decyzje w sprawie obowiązkowości edukacji zdrowotnej i nowych zasad prac domowych zapadną po analizie danych i rekomendacji zespołu ekspertów.